Minęło kilka dni od matury rozszerzonej z matematyki. Można powiedzieć, że kurz bitewny opadł. Emocje też już chyba ostudzone, więc można powiedzieć coś na temat matury rozszerzonej. Tutaj zrobiłem ankietę na swoim kanale i na podstawie tej ankiety jakieś wnioski i takie moje subiektywne wnioski i próba znalezienia jakiejś obiektywnej oceny. Może jeszcze nie dzisiaj, ale wskazówkę, gdzie, ten, gdzie tą obiektywną ocenę takiej matury, trudności tej matury szukać. Zacznę od ankiety, którą zrobiłem na kanale. Do matury podstawowej odpowiedziało pięćset osiemnaście, pięćset osiemnaście osób i to jest czas, jak widać, dwanaście dni temu. I te dwanaście dni temu dało takie odpowiedź, że łatwa lub bardzo łatwa jest siedemdziesiąt cztery procent, średnia dwadzieścia jeden procent, a trudna albo bardzo trudna dwa procent. Większym, większy odzew dało, otrzymałem, więcej odpowiedzi otrzymałem do matury rozszerzonej siedemset osiemdziesiąt sześć i to tylko pięć dni. No ale też wyniki chyba bardziej zabolały, bo mamy trudna albo bardzo trudna jest osiemdziesiąt procent, piętnaście procent, że średnia, a tylko pięć procent yy, uważa, że matura była łatwo, łatwa albo, albo bardzo łatwa. siedemset osiemdziesiąt sześć głosów, no to już można z tego, myślę, wyciągać jakieś wnioski. To nie jest tak mało, czyli no te osiemdziesiąt procent to już trochę, trochę ludzi jest, które uważało, że matura była trudna albo, albo bardzo trudna. No i teraz dlaczego? E, odpowiedzi, które pojawiły się pod ankietą. E, C K E zaskoczyło mnie obliczeniami, bo nigdy nie przypuszczałem, że dadzą takie coś. Obiektywnie matura nie była trudna, ale presja na maturze zrobiła swoje. No i to się tutaj pojawia parę razy. Presja na maturze. Gdzieś tutaj jeszcze było napisane, no nie mam, tu nie, nie widzę teraz, ale że o, tutaj jest. Pisałem w ławce i w garniturze. Czyli też ta presja, tak? Tutaj moim zadaniem, zadania były trochę trudniejsze niż zeszłoroczne, ale pewnie dlatego, że pisałem w ławce i w garniturze, czyli pisanie w domu matury, rozwiązywanie sobie zadań na kartce w domu to jest jednak coś innego niż matura. No, co, co by tutaj z tym zrobić? Myślę, że to jest taka uwaga dla przyszłorocznych maturzystów. Trzeba by próbować gdzieś pisać.
Najlepiej pod jakąś presją, czyli na przykład no, próbne matury w szkole, z tego co, co, co wiadomo, to są pisane tak bez ocen i dlatego często podejście jest, a podejdę, zobaczę, jak to będzie wyglądać, po pół godziny wyjdę, nie ma problemu. Trzeba by tak spróbować, może pod presją wyniku, żeby na ocenę maturę napisać, nawet jeżeli nie całą maturę, to pół matury na przykład, i wtedy już na maturze nie będzie takiego zderzenia ze ścianą. Konkursy też jakieś matematyczne. Mamy różne konkursy matematyczne, niektóre niestety płatne, niektóre za darmo. Można by spróbować w takim konkursie wystartować. Zawsze to pisanie, już jakby oswajanie się z, z presją, z, z tym, że trzeba pisać, jak tutaj jest napisane pod presją, to powinno to ułatwić. No i też trzy godziny, tak? No nie wiem, ja nie pamiętam, kiedy ostatnio trzy godziny liczyłem maturę. Liczyłem tą maturę rozszerzoną, ale nie liczyłem ją takim za jednym, yy, za jednym posiedzeniem, że tak powiem, czyli siadałem i liczyłem, tylko sobie wyliczyłem dwa, trzy zadania, potem dałem sobie trochę przerwy. Jedno zadanie, yy, nic nie musiałem, dlatego też na większym luzie tą maturę rozwiązywałem. Na pewno o wiele łatwiej mi się liczyło niż, niż wam, gdzie ten wynik no, ma znaczenie i niestety trzeba, trzeba tego pilnować. Jak se liczę, powinno być, tak jak tutaj napisane, osiemdziesiąt procent, ale kosztem ostrej nauki miesiącami. No, osiemdziesiąt procent to będzie bardzo dobry wynik. Matura jest, jak było widać na ankiecie, podstawowa była łatwa, bardzo łatwa, bo tutaj chodzi o zdanie i tyle. Rozszerzona. No, gdyby matura rozszerzona była łatwa, to wtedy byłoby bardzo mocno spłaszczone wyniki, ciężko by było rozróżnić tych lepszych, gorszych. Matura jest też konkursem. Mamy napisać lepiej niż inni. Czyli matura trudna jest trudna dla wszystkich i jak ktoś dobrze liczy z matematyki, to nawet wynik osiemdziesiąt procent, czy jeszcze mniejszy, może się okazać bardzo dobrym, bardzo dobrym wynikiem, bo przy trudnej maturze gorzej jest ten dobry wynik osiągnąć. Bardzo rzadko matura na sto procent się zdarza, a tak gdyby była bardzo łatwa, no to tych wyników na sto procent byłoby więcej, ciężko byłoby to jakoś rozróżnić. Trudna, ale po sprawdzeniu wychodzi będzie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, no, czyli całkiem nieźle. Osobiście uważam, że zadania były mocno wymagające, znaczy dało się je zrobić, ale trzeba by było mieć z dwie godziny jeszcze co najmniej, bo mi totalnie zabrakło czasu. I tu pełna zgoda z autorem tego posta. Co najmniej zabrakło mi czasu, trzeba by było mieć jeszcze z dwie godziny. No, ja też uważam, że, yy, że zadania, które tutaj się pojawiają, można by zrobić ze dwa mniej, tak żeby mieć czas, tak? Bo za chwilę tu będę omawiał te zadania, nie będę ich rozwiązywał, tylko tak na krótko będę omawiał, więc yy, się okaże, że, że ten czas jednak jest, jest tutaj rzeczywiście okrojony. No i tu w następnym poście ktoś napisał, Moim zdaniem trudne, nietypowe i mało czasu. Co do tych nietypowych, to bym się tutaj nie zgodził. Trudne, no to zależy, ale nietypowe to nie do końca, ale mało czasu na pewno tak. Po sprawdzeniu odpowiedzi była łatwa, ale jak pisałem, to taka średnia, egzaminatorzy będą szczerzy, dadzą sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent. I to jest coś, co ja parę razy w komentarzach odpisywałem, że zadania z matematyki są trudne, dopóki nie okaże się, że są łatwe. I jak się do tej matury spojrzy za jakiś czas i na nią się spojrzy, to stwierdzicie pewnie, że nie była taka trudna. Była taka jak w zeszłym roku, mniej więcej, więc nie, nie, nie ma tutaj jakby, nie, nie była trudniejsza. Chociaż oczywiście jak się siada i tak jak tu wyżej napisane w garniturze, w ławce, to ona na pierwszy rzut oka na pewno jest trudna. Popisali się tym razem C K E, niech się dzieje wola nieba, nawet nie patrzę, co źle zrobiłam, czekam na wynik. Pewnie zadanie dało się łatwo zrobić, ale kilka było nietypowych, poza tym za wolno myślę. No i tutaj znowu może nie tyle za wolno myślę, co mało czasu po prostu i tyle. Tu powtarza się ta, ta, ta sek-, to, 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 ten wniosek kilka razy. Schematyczne zadania były jakby prostsze, czyli mamy te schematyczne zadania, ale nieschematyczne wydawały mi się ciut trudniejsze. Pewnie tutaj były takie dwa czy trzy zadania, gdzie, gdzie, gdzie były trudniejsze. To za chwilę o tym będę mówił. Zadania na ciąg były typowe, wzory Vieta wiadomo, styczna też, trygonometryczne równanie rozbudowane, łatwe, analityczne moim zdaniem niekoniecznie, przewidywalne, ale po wykorzystaniu informacji o polu figury w odpowiedni sposób łatwe. No tutaj się zgadzam, że te były akurat typowe. Rok temu o wiele łatwiejsza. No to znowu wracamy do tego, że ta, którą żeśmy widzieli, żeśmy przeliczyli, jest łatwiejsza niż ta, którą dostajemy na kartce. To są wybrane odpowiedzi, do, do, komentarze do, do, do tej matury. Subiektywne. Każdy sam napisał. Natomiast teraz co zrobić, żeby otrzymać obiektywny, obiektywny wynik matury? Jak zrobić coś takiego, żeby porównać tą maturę do zeszłorocznej albo jeszcze do takiej pogimnazjalnej? Do tego służą skale staninowe. I te skale staninowe, one są tak zwane Standard nine, wystandaryzowana dziewiątka. Znajdują się na stronach okręgowych komisji egzaminacyjnych. No i tutaj nie będę o tym więcej mówił, jak to porównać, bo one się dopiero pojawią po waszej maturze, ale pytanie jest takie, czy ewentualnie mam omówić, co to jest ta skala, skala staninowa, jak się na to patrzy, jak to wykorzystać te informacje, bo to jest ważne. Jak będą te skale staninowe, to wtedy będzie dopiero obiektywnie widać, czy ta matura była trudniejsza od zeszłorocznej, taka sama, czy może łatwiejsza. Jeżeli tutaj w komentarzu napiszecie, chcielibyście, żebym coś na tych temat skal staninowych powiedział, bo one nie tylko do matematyki się odnoszą, ale też do innych przedmiotów, każdy przedmiot można tak sobie zobaczyć, no to zrobię taki filmik na temat skal staninowych, to jest chwila, moment do zrobienia. No i teraz te, te zadania.
Będę starał się tutaj mniej więcej sobie punkty przydzielić do każdego zadania, tak jakbym tutaj patrzył. Nie jak nauczyciel, jak osoba, która rozwiązała te wszystkie zadania, ale tak jakbym siadał do tego arkusza i teraz co uczeń może do tego zadania zrobić. Zadanie pierwsze, moim zdaniem średnie. Ono tak naprawdę chyba nie jest trudne, można by uznać je jako łatwe, ale jest dużo treści. Wiadomo, matura, czas, pierwsze zadanie, czytamy, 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 coś tutaj we wzorze, jakieś T P, T C, K do minus pierwszej, T Z, dużo informacji, tam jeszcze wychodzą jakieś potęgi, chyba do minus dziesiątej trzeba coś na potęgach działać. Jeszcze wiadomo, że przy czytaniu podejrzewam, że każdy, kto to zadanie zaczął czytać, to nawet się pewnie nie zastanawia, przechodził o, o, do drugiego. Czyli myślę, że to zadanie tutaj niewiele osób zrobi, chyba, nie wiem. Te zadania też nie za często się pojawiają. Taka książka, wydawnictwo G W O, chyba dwa tysiące trzeci rok, pierwsze wydanie, podręcznik. To dla tych, co w przyszłym roku ewentualnie by chcieli zdawać maturę. Tam jest kilka takich zadań, między innymi właśnie takie podobne, tylko że nie kawa, tylko ciasto wyjęte z piekarnika, stygnie, coś takiego. Można by ewentualnie tam spojrzeć. Zadanie drugie, granica. Granice nie za często się pojawiają, częściej granice ciągów, ale myślę, że to zadanie nie jest trudne. Tu jeżeli ktoś rzeczywiście się przygotowywał do matury, to tą granicę powinien zrobić. Myślę, że to było pierwsze zadanie, które było do, do zrobienia. Dwa punkty, myślę, że tak. Zadanie trzecie, prawdopodobieństwo. Patrząc na maturę zeszłoroczną, w zeszłym roku schemat Bernoulliego był. Gdzieś tutaj zrobiłem też filmik o przewidywaniu, jakie zadania byśmy tutaj widzieli. No to prawdopodobieństwo wszyscy, że tak i duża część, że schemat Bernoulliego. Myślę, że o ile no tutaj chyba wyniki były dosyć duże, no to jesteśmy w stanie to policzyć. Styczna. Tak jak też w komentarzu było napisane, styczna to jest coś, co na maturze jest i też myślę, że każdy, kto się przygotowywał do tej matury, tą styczną powinien zrobić. Trzy punkty. Logarytmy. No i tu jest kwestia taka, że z tymi logarytmami to, to zadanie też nie jest trudne, ale hmm, jak ktoś umie logarytmy, zrobi, jak ktoś nie umie logarytmu, nie zrobi. Zakładam, że to średni uczeń podchodzi do tej matury, może coś tam napisze, może zastosuje wzór na zamianę podstaw, zostawi, no to powiedzmy, że jeden punkt z tego e, zadania dostanie. Rozważamy wszystkie liczby naturalne, w których w zapisie dziesiętnym nie powtarza się jakakolwiek cyfra. Zadanie z kombinatoryki nie jest trudne. Jest to zadanie typowe, ale zakładam, że no, nie wszyscy lubią kombinatorykę. Generalnie z tą kombinatoryką różnie bywa. Powiedzmy, że będzie to zero.
Ciągi to tak naprawdę jest poziom podstawowy. To jak ktoś przychodzi do matury rozszerzonej, musi to zadanie zrobić, to rozwiązanie układu równań nie jest problemem. Zadanie z geometrii. No i tutaj właśnie ta presja czasu. Jak czyta się arkusz, to przeważnie zaczyna się od tych zadań najłatwiejszych, no bo te robimy. No i tak chyba powinno być, bo wtedy rozwiążemy zadanie z większym spokojem, podchodzimy do następnych. Zadanie z geometrii wymaga jakiegoś pomysłu. No i jak ten pomysł jest, to to zadanie nie jest trudne, ale no trzeba ten pomysł mieć. I teraz nie wiem, czy ktoś czyta treść i szuka tego pomysłu, czy jak nie ma pomysłu, to bierze się następne zadanie. Jeżeli to zadanie jest zostawiane na koniec, to gdzieś po dwóch, dwóch i pół godzinach liczenia intensywnego siadamy do zadania z geometrii. Ciężko wtedy o jakiś taki pomysł na, na zadanie, więc myślę, że to zadanie będzie tak zwanym zadaniem różnicującym, czyli jak ktoś to zadanie ma, to znaczy, że jest o te cztery punkty o osiem procent lepszy niż, osiem punktów procentowych lepszy niż, niż inni, więc tu bym przyjął, że średni uczeń tego zadania raczej yy, nie zrobi. Yy, Zadanie z yy, geometrii, no nie jest to jakieś trudne zadanie. Tutaj podobieństwo trójkątów, jakieś tam widziałem, ktoś też wpisał w komentarzu, że ze środkowych można policzyć. No powiedzmy, że ktoś tutaj coś narysuje, napisze dwa punkty, tak pół na pół. Duży problem mam z oceną zadania z równaniem trygonometrycznym, bo to zadanie też jest pewniak maturalny, trygonometria jest, ale, no ale, tu trzeba zauważyć te podwojone argumenty. Jak ktoś zauważy, to ma to zadanie zrobione. Tu myślę, że tak, albo ktoś ma zero punktów, albo ma pięć. Bo albo to zadanie ruszy, jak wtedy ruszy umiejętnie, odpowiednio, to zrobi je do końca, a jak ktoś nie wymyśli nic, to, to nie wymyśli. I tak myślę, że wydało, wyglądało to w ten sposób, że część osób wsiadła do tego zadania, zaczęła je liczyć. Był pomysł, to zrobione, nie był pomysł, to zostawiano na później, a na później brakowało czasu albo, albo nie było pomysłu. Myślę, że tutaj średni uczeń jednak pewnie zero. Czyli mamy dwa, sześć, osiem z tej strony i z tej strony mamy sześć, siedem. Czyli mamy piętnaście punktów, piętnaście z przeniesienia. Kartezjański układ współrzędnych, geometria analityczna, zadanie za pięć punktów, no tutaj łatwo, błędy rachunkowe jakieś coś, no to powiedzmy, że trzy zadania. Pisali niektórzy, że nie było trudne, że było łatwe, więc myślę, że trzy punkty możemy przyznać. Schemat, nie, nie schemat, tylko kwadratowa z parametrem. No i kwadratowa z parametrem e, Delta bez większych problemów powinna być zrobiona, no ale ten warunek trzeciego stopnia, no na pewno jeżeli ktoś się przygotowywał, to umie rozpisać trzeciego stopnia, natomiast tutaj bardzo łatwo o jakieś rachunkowe błędy, gdzieś znak niezmieniony, gdzieś źle coś dodane, szybko można tu się pogubić, a każdy błąd powoduje, że to zadanie jest coraz trudniejsze. No zakładam, że cztery punkty na sześć, tak, że ktoś to zadanie tutaj zrobi, ale nie całe. No i ostatnie zadanie, które dla mnie jest tutaj totalnym zaskoczeniem. Myślę, że jak ktoś widział takie zadanie, to bym chciał, żeby mi napisał w komentarzu, gdzie takiego zadania szukać, że ekstremum znajduje się poza dziedziną i największa wartość jest na końcu przedziału. To nie widziałem takiego zadania tekstowego z optymalizacji, żeby, żeby w ten sposób było rozwiązane. Może ktoś gdzieś widział, to prosiłbym o, o, o link albo o, o podanie książki, podręcznika, gdzie takie coś można znaleźć. I tutaj naprawdę ktoś to, to liczył, to duże zaskoczenie będzie z tym policzeniem tego, tego ekstremum. Pole całkowite myślę nie, problem będzie z tym ekstremum uzasadnieniem, więc tutaj uważam, że cztery punkty jest do zrobienia. Czyli mamy jedenaście razem dwadzieścia sześć, czyli pięćdziesiąt dwa procent.